Babilon MMA 36, Rafał Gnatkowski po dość ostrym pojedynku. Czy już jakieś pierwsze przemyślenia są? Co można było zrobić lepiej, co można było dzisiaj poprawić?
No, przemyślenia mam takie, że no, stać mnie na więcej. Ogólnie chciałbym rewanżu. Zawiodło to, że tak, miałem kontuzję kolana, 3 lata się leczyłem i tak naprawdę już nie myślałem o walkach w MMA, poszedłem w stronę no, trenerki, otworzyłem swój klub, no ale że tutaj lokalna gala była, no to zdecydowałem się na debiut zawodowy w MMA. Przygotowywałem się no, u siebie w klubie i tutaj w Fight Academy Ostrołęka. No i co? No, przemyślenia mam takie, że no, trochę przypanikowałem w stójce. Mogłem trochę taktycznie lepiej to rozegrać. Mój debiut zawodowy, no straszna porażka dla mnie, nie? No, czuję to personalnie tak mocno i tak naprawdę chciałbym rewanżu. Jeżeli by była taka opcja, to chciałbym rewanżu. No i przygotować się jeszcze raz, no i spróbować, tak? Ja skończyłem w tym roku w kwietniu 40 lat, więc no to też taki dla mnie też był prezent w ogóle walczenie na Babilonie. No i do tego jestem jeszcze z małej miejscowości. Mój klub to ogólnie to jest też moi klubowicze z małych miejscowości. No i chcę udowodnić jednak, że no jeszcze nie powiedziałem ostatniego słowa, tak? No i w środku mam takie no niedosyt. No chciałbym jeszcze raz ten pojedynek przejść.
Czy coś pamiętasz z tego pojedynku, bo różnie to z tym bywa, od momentu zatrzaśnięcia się drzwi oktagonu do końca walki?
No pamiętam prawie wszystko, tak? No nadziałem się 2 razy na podbródek, pochylałem się, ogólnie miałem problem z pochylaniem się, no to od początku walczyłem z tym. No i chyba przypanikowałem troszkę, nie? I tutaj strategia cała się posypała. No poza tym, no co mogę powiedzieć, no mogłem bardziej może w parter iść, nie mam pojęcia, muszę obejrzeć w ogóle tą walkę, bo to, że wydaje mi się, że pamiętam wszystko, to może się okazać, że nic nie pamiętam, więc nie mam bladego pojęcia, co mam powiedzieć na ten temat. No chciałbym jeszcze raz ten pojedynek przejść, bo czuję straszny taki wewnętrzny niedosyt.
Kto dzisiaj stał w narożniku podczas twojego pojedynku?
Dwóch moich synów, którzy też trenują MMA, no i mój trener z Ostrołęki, z klubu, z którego się wywodzę. No, przygotowania, ogólnie to mam swój klub Predator MMA Myszyniec, ale przygotowywałem się też pod okiem Arkadiusza Ludwiczaka w Fight Academy Ostrołęka. No i mieliśmy game plan, no i tutaj jak widać, no coś mi nie pykło, tak? No, Nie wiem, co mam więcej powiedzieć na ten temat.
A czy jakieś mentalne przygotowanie pod ten pojedynek specjalne robiłeś? Bo wiadomo, jak to jest, że czasami zawodnik wchodzi do klatki, dawno w tym oktagonie nie był i gameplan na pojedynek to są dwie różne rzeczy, jak to było w twoim przypadku?
W moim przypadku było tak, że systematycznie chodziłem do psychologa, tak? Nie sportowego, co prawda, ale do takiego psychologa, który mi jest potrzebny, żeby walczyć ze swoimi demonami, tak? Ale zrobił bardzo dobrą robotę. Przygotowany byłem mentalnie, bardzo dobrze w ogóle te 2 miesiące przeszedłem bez jakiejkolwiek spiny. Dzisiaj lekki stresik, no wyszedłem do klatki no bez jakichś większych emocji. No mental miałem dobry, tak? No po prostu no, zawiodła moja strategia, przeciwnik był dzisiaj lepszy. No ale mówię, no muszę to obejrzeć, zobaczyć, gdzie popełniłem błędy. No tutaj na świeżo już mi chłopacy mówili, że po prostu pochylałem się i mnie złapał 2 razy na ten sam podbródek, nie? No i tutaj zgasił mi światło. Aczkolwiek no pamiętam, jak upadałem i wydaje mi się, że byłem w stanie dalej się bić, nie? Tak mi się wydaje, no sędzia widać uznał inaczej, no nie neguję tego, bo pewnie tak było.
Jestem na takiej medialnej gali, jaką jest Babilon, wiąże się z różnymi emocjami, ale myślę, że w twoim przypadku była przewaga tych pozytywnych emocji, dlatego że cała hala tak naprawdę była za tobą. Ja tylko tam słyszałem: Rafał, jedziesz, jedziesz, no i tak naprawdę wszyscy tutaj przyszli dzisiaj dla ciebie.
Powiem tak, ogólnie jestem lubiany tutaj w okolicy. Mam i wrogów, wiadomo, no trzeba mieć wrogów, żeby się rozwijać, bo bez wrogów no człowiek stoi w miejscu, ale poza tym no jestem lubiany, ja lubię wspierać ludzi, tak? Lubię młodzież wspierać, nigdy nikomu nie odmówiłem pomocy, jestem z tego znany. No przyjechało za mną około 200 kibiców tutaj, nie? No to tylko przykro mi, że no ich tak zawiodłem, tak? Że no dałem taki pojedynek. No chciałbym to jeszcze raz przeżyć i poprawić swój wynik, no jeżeli mi się uda. Tak jak mi trener powiedział, no, że wychodząc już do tej walki jestem wygrany, no bo biłem się na Babilonie, tak, debiut zawodowy. Ja miałem krótką drogę amatorską, bo złapałem kontuzję, mam amatorskich walk chyba z 6 MMA i z 6 jiu-jitsu. No, wywalczyłem tam wicemistrza Polski, puchar Mistrzostw Polski, ale miałem krótką drogę amatorską, bo złapałem kontuzję i to ja ogólnie zacząłem trenować w wieku 32-3 lat MMA. Jak mi się córka urodziła, to postanowiłem, że pójdę na MMA, bo nie wiem, na kogo w życiu trafi i trzeba będzie dziecko chronić i kogoś tam czasami może za nią przydusić. No i tak zacząłem przygodę z MMA.
Tak zacząłem przygodę z MMA i po ponad roku trenowania, no chłopak w Warszawie skrętówko zerwał mi całe kolano. No i tam później operacja za operacją, 3 lata się leczyłem.
Więzadła?
Tak, wiązadła krzyżowe zerwane miałem, boczne, pękniętą łękotkę i coś ponadrywane jeszcze mięśnie w udzie i łydce. Nie? No tak chłopak na treningu mi tak w Warszawie zrobił. No i właśnie po tej przygodzie depresja, wiadomo, załamanie, bo ani trenować, ani do pracy. No i żona z synem mi kupili worek, powiesili na gałęzie i uprosili mnie, żebym wyszedł, poboksował. No i wyszedłem spod tej kołdry, bo 2 tygodnie zamknięty byłem w ogóle pod kołdrą, nie wychodziłem. No i zacząłem boksować <clears throat> i jeszcze pamiętam, jak mi trener powiedział, że teraz się okaże, czy ten sport jest dla ciebie, czy nie. Jak się poddasz, to nie jest dla ciebie, nie rób tego. No i zapisałem się do szkół trenerskich, na trenera personalnego roczno, pojechałem sobie trenera MMA zrobiłem i u siebie na podwórku postawiłem dla mnie i dla dzieci taką salkę treningową, taki hardkorowo. I zaczęli ludzie tam przyjeżdżać, no i zacząłem prowadzić personalne treningi. No i od tego wszedłem w trenerkę. I w międzyczasie się operowałem i <clears throat> prowadziłem w szkołach, u siebie na podwórku i w pewnym momencie otworzyłem klub. Nie? Ale siebie już całkowicie skreśliłem z MMA, po prostu no tutaj nie wiem, jak ja się znalazłem, nawet nie mam bladego pojęcia. No, tak wyszło, że no dostałem taką szansę, zawalczyłem, przykro mi tylko, że z takim skutkiem chciałbym się odbudować. Mimo że mam 40 lat, no to wierzę w to, że jeszcze mogę namieszać w tym sporcie i bardzo bym chciał no, odbudować to, co dzisiaj się wydarzyło.
Kiedy ewentualnie można by było odbudować te fundamenty? Czy to jeszcze ten rok, może następna gala Babilonu w Międzyzdrojach?
Jak najszybciej. No, chciałbym tylko teraz ze 2-3 tygodnie odpocząć, bo mało kto wie, ile ja pracy włożyłem. Przez 2,5 miesiąca trenowałem 8 treningów, 7-8 treningów tygodniowo i wszystkie na pełnej szprycy. I miałem naprawdę wszystko, diety, dietetyków, psychologa, trenera personalnego od stójki Arkadiusza Ludwiczaka. Jeździłem, sparowałem z chłopakami na poziomie Mistrzostw Polski z Fight Academy. U siebie robiłem parter, zapasy. Naprawdę miałem pełen obóz przygotowawczy. No i no mówię, no przykro mi jest tylko, że no tyle pracy włożyłem, tyle tego wszystkiego, no i to się tak zakończyło. Chciałbym się odbudować, gdzie nie wiem, gdzie dostanę szansę, tak? No po tym, co dzisiaj zaszło, czy dostanę kolejną szansę, no nie mam bladego pojęcia, tak? Ja mówię, mam 40 lat, 1,60 m wzrostu.
No ale się bije. No, chciałbym jeszcze raz się gdzieś pobić, ale czy to będzie mi dane, nie mam bladego pojęcia.
To może dopytam o twoich zawodników. Rozmawialiśmy na jednej z edycji mistrzostw MMA Polska, Bartek Zapadka, o ile dobrze pamiętam. Przyszły mistrz potencjalny UFC, KSW?
Takich przyszłych tak, to na pewno, aczkolwiek mam jeszcze takie perełki. Ludzie z małych miejscowości wyróżniają się, osobiście tak uważam, wyróżniają się tym, że są bardzo pracowici. Są bardzo pracowici i przez to, że są z małych miejscowości, chcą cały czas udowadniać, że są lepsi, mocniejsi i tak dalej. I bardzo dużo pracy wkładają. Mam parę takich perełek. Ja postawiłem na klub młodzieżowy, poszedłem w młodzież, bo ja chcę sobie wychować zawodnika i myślę, że moi zawodnicy dopiero wejdziemy na taki pułap zawodowy za 2, 3, 4 lata. No i ja przez ten czas jeżdżę z nimi tutaj z regionu, to chyba najwięcej jeżdżę na zawody ze wszystkich klubów, tak? My mamy 8-9 startów rocznie, jeździmy wszędzie, jiu-jitsu, <clears throat> grappling, ADCC, Mistrzostwa Polski, w Poznaniu, wszystkie te w obrębie 200 km, wszystkie grapplingowe, no i jeszcze MMA Polska zahaczamy. I tak jak większość moich zawodników ma w ciągu 2 lat, bo mój klub istnieje niecałe 3 lata, a w tamtym roku mamy wywalczonych ponad 100 medali. W pierwszego roku wywalczyliśmy 57 medali, w tamtym roku 100 medali z samych walk i około 30 z różnych tam imprez biegowych, Ronmagedon i tak dalej, to około 130 medalów i w tym roku mamy już 17 medali Mistrzostw Polski. Mamy mistrzów Polski w jiu-jitsu, ADCC, moja córeczka na ADCC została mistrzynią Polski 8-letnia. Także no, mamy 17 medali Mistrzostw Polski już w tym roku. No, ja stawiam na to, że za 2-3 lata, może 4, jak wjedziemy na rynek zawodowy, to będziemy zmiatać wszystkich. Nie? Wierzę w to, do tego dążę. Jak mnie ktoś zna, to wie, że jestem tak uparty, że ja się nigdy nie poddaję, mimo że mam pewne demony w głowie, że o Boże, nie uda się, ale ja jak mam cel, to i tak konsekwentnie prę do przodu i nigdy się nie poddaję. Mimo tego, co się dzieje w mojej głowie, i tak ten cel osiągnę. Więc no, uważam, że materiał mamy w klubie na przyszłych no, zawodników wszystkich gal w Polsce i być może jeszcze za granicą. Tylko potrzebuję na to czasu. Do tego jeszcze mamy fajnych sponsorów naokoło, ludzie nas wspierają, wierzą we mnie, wspierają nas na wyjazdy, gmina Myszyniec też nas wspiera. Mamy wszystko, obłożyliśmy ściany pod zapasy, teraz jeszcze spróbujemy środki zdobyć na klatkę, bo klatki nam brakuje. No i poza tym mamy wszystko. No i Młodzież mamy, klatkę mamy, ja doświadczenie zebrałem nie dla siebie, to dla młodzieży. Mówię, no jeszcze mam zamiar się bić, aczkolwiek no <clears throat> stawiam na to, że jeżeli nawet ja nie będę się bił, no to to, co zebrałem w tym czasie przygotowawczym, całej tej otoczce stresu, wyjścia, wejścia i tak dalej, no to zaowocuje dla moich wychowanków i dla moich dzieci, bo mam czwórkę i trójka z moich dzieci, dwóch synów i córka trenują, tak? No i wszyscy medaliści Mistrzostw Polski MMA i Jiu-Jitsu, także no jeżeli nie dla siebie, to przetrę szlaki dla moich wychowanków.
I wszyscy dzisiaj z tych, których tutaj wymieniłeś, byli na trybunach?
Tak. Wszyscy byli, córeczki nie ma, bo była wczoraj na ważeniu i przeżywała i nie chciałem jej wziąć, bo się o mnie martwiła. Poza tym wszystkie moje dzieci są, dwóch moich synów stało z moim trenerem w narożniku. No i klubowicze są wszyscy. No i plus tam chyba wszystkie wioski, jakie tylko są naokoło, to były, tak? No mówię, koło 200 kibiców, co ja wiem, za mną przyjechało tutaj, nie? No, dlatego mi przykro, że no tak wyszło. Aczkolwiek chciałem jechać do domu, wsiadłem w samochód, chciałem już jechać do domu, załamałem się tą sytuacją, odjechałem 400 metrów, przemyślałem sprawę, nie poddam się, wróciłem i będę działał dalej.
Chciałbym coś powiedzieć, ale tak mi przyszedł na myśl w tym momencie Mariusz Pudzianowski. W wieku 45 lat znokautował legendę KSW Michała Materlę, więc tak sobie myślę, że ten wiek tak naprawdę niczego nie zmienia, tylko pytanie, w jakim stopniu się trenuje i jak tego bardzo się chce.
Chcę tego bardzo. Ja jestem, tak jak mówię, bardzo upartym człowiekiem, dlatego ja w ogóle kiedyś byłem bardzo porywczy i teraz jestem starszy, umiem to wszystko jakoś tam sobie poukładać, żeby nie być tak wybuchowym. I tak, cele staram się teraz sobie takie robić, żeby nie były za wysokie, bo jeżeli bym był za wysoki i bym go nie osiągnął, to mnie zaznał spokoju. Ja bym nie spał, nie jadł, nic by dla mnie nie istniało, tylko ten cel. Dlatego cele stawiam sobie takie, które są bardzo wysoko, ale do zrealizowania. No wierzę w to, że jeszcze w MMA namieszam, nie poddam się. Wsiadając do samochodu prawie się poddałem, ale wróciłem. Chciałbym tego rewanżu. Jeżeli nie uda się, no to nie, ale bić się dalej zamierzam. No zobaczymy, co z tego wyjdzie, tak? No, stało się, co stało. Trzeba żyć dalej, iść do kibiców, no nie wiem, czy powinienem przeprosić, czy nie, no nie mam bladego pojęcia.
Myślę, że my tobie podziękujemy za bardzo dobry pojedynek i kogo pozdrawiamy na koniec tego wywiadu.
Chciałbym pozdrowić przede wszystkim moją żonę, moją córeczkę Zuzannę, moich synów, cały mój klub, wszystkich Wszystkich moich kibiców,
Cały Predator MMA Myszyniec.
cały Predator MMA Myszyniec, cały Fight Academy Ostrołęka, trenera Ludwiczaka, Wiktora Dmochowskiego, który był jednym z głównych moich sparring partnerów w Ostrołęce, no i oczywiście całą gminę Myszyniec i wszystkich moich sponsorów, którzy we mnie wpompowali w te przygotowania i pompują w nasz klub, bo tak naprawdę dzięki nim jesteśmy na poziomie, jakim jesteśmy.
Dziękuję bardzo. Rafał Gnatkowski i mam nadzieję, że widzimy się po następnej walce. Oczywiście zwycięskiej.
Też tak myślę.
Do zobaczenia.